Jesteście ciekawi, jak można wykonać fajny industrialny stolik do tokarki do drewna, który jednocześnie jest bardzo ciężki, pojemny, dodatkowo ma obszerny blat? Zapraszam do oglądania tego odcinka. Konstrukcja stolika będzie wykonana ze stalowych profili sto dwadzieścia na osiemdziesiąt milimetrów. Nogi to będą profile siedemdziesiąt na siedemdziesiąt milimetrów, wszystkie profile ścianka grubości cztery milimetry. Natomiast łoże ma być na wysokości obecnej, czyli około dziewięćdziesiąt centymetrów, tak aby równało się z blatami w moim warsztacie i aby wygodnie można było pracować. Natomiast jest potrzebny dostęp od spodu, na przykład do przykręcenia mojej szlifierki, yy, tarczowej, w-, którą wykonałem w jednym z odcinków. Dlatego cały stolik musi być nieco niższy, tak abym mógł od spodu podłoże wprowadzić dłoń i przykręcać lub poprawiać te nakrętki, które tam się znajdują. Dlatego łoże będzie zamocowane na takich wystających z blatu nogach. Wszystkie prace związane z cięciem oraz spawaniem stali wykonam na zewnątrz, ale w związku z tym, że zaczął padać deszcz, najpierw wykonam płyty z tych oto desek, które później będą wbudowane w całą konstrukcję i ją zamykały.
Po tym całym maratonie związanym ze spawaniem, szlifowaniem, cała konstrukcja jest już pomalowana pierwszą warstwą farby i sobie spokojnie schnie. W tym samym czasie przygotowywałem klejonkę na boki. Z tyłu przykleję sklejkę, natomiast teraz pozostał mi jeszcze do sklejenia blat. Przyklejam trzy deski, czwarta deska będzie przyklejona później, ponieważ muszę cały blat zamocować w konstrukcję, czyli tu muszą wystawiać ramiona, na których będzie zamontowane łoże tokarki, dlatego przykleję już na samym stole tą czwartą deskę, lecimy z tymi trzema. Całość ściśnięta dość gęsto ściskami, tak więc powinna trzymać. Deski są kiepskiej jakości i jak to bywa z sosną, wypadające sęki. Natomiast nie przejmuję się tym, ponieważ całość będę postarzał, zarówno blat, jak i boki. Tak więc w ostatecznym rezultacie doda to tylko uroku.
Dzięki pomocy kolegi udało mi się wtaszczyć tą konstrukcję stolika do stolarni. Mam już przygotowane tygrysy na boki i blat. Tak więc teraz y, zacznę od tyłu, aby móc sobie dosunąć do ściany, zrobić więcej miejsca tutaj w stolarni, bo naprawdę nie mam nawet jak wam za bardzo nagrywać. I wtedy przymocuję boki, yy, przygotuję blat i można przykręcać tokarkę. Muszę wykonać ręcznie nacięcia na te łopaty, na których będzie przymocowane łoże, tak aby wsunąć blat, a z drugiej strony dokleić ostatnią deskę. Z tyłu praktycznie będzie na zero, tylko minimalnie będzie wystawał około centymetra. Zanim poprzykręcam te drewniane elementy, zakonserwuję je olejem tungowym, ponieważ później po przykręceniu będzie to już niemożliwe na krawędziach. Czas nawiercić otwory pod zamocowanie wkrętów. Muszę zrobić to bardzo dokładnie, ponieważ z dedykacją dla hejterów nie lubiących czarnych wkrętów będę używał w miejscach widocznych wkrętów mosiężnych, które są bardzo kruche, tak więc jedziemy z koksem. Jeżeli ktoś zastanawiał się, dlaczego frezowałem krawędzie tych desek, to odpowiedź znajduje się właśnie tutaj. Od tyłu te płaskowniki były spawane, tak więc jest tam spaw, który ma swoją grubość i trzeba było zrobić miejsce, aby ta płyta mogła dojść do samego płaskownika. Czas przejść na tradycyjne metody. Nie jest to projekt dla osób z klaustrofobią. Ze względu na łopaty, do których będzie zamocowana tokarka, ostatnią deskę muszę przykleić dopiero teraz.
Zostańcie, przypilnujcie, żeby klej dobrze wysechł, a ja idę na obiad. Blat mam już wykończony, nałożyłem również drugą warstwę oleju. Teraz przykręcę takie płaskowniki, aby dodać nieco uroku. Jak to mówią, nadeszła ta wiekopomna chwila. Trochę to łoże wydaje się teraz małe przy tym stoliku. Oryginalnie było mocowane na śruby ósemki, ale otwory w łożu są na dziesiątki, tak więc ja również wykorzystam to i zamocuję na dziesiątki. Pozostało przykręcić wszystkie śruby na sztywno, na szczęście wszystko fajnie pasuje. Śruby chciałem kupić oksydowane, niestety tylko ocynkowane, kiedyś je wymienię, natomiast na razie nakręcam tylko jedną nakrętkę. Gdyby w, po wibracjach się odkręcało, dodam drugą, albo po prostu nakrętkę z tym plastikiem w środku, który powoduje, że nie będzie się odkręcało przy wibracjach. O! Działa! Zamocowałem również podtrzymak i konik. Instalacja elektryczna póki co tak na tymczasowo, chociaż naprawdę mi się podoba ten pomysł. Początkowo chciałem mieć przyklejane na magnesy neodymowe do ramy, natomiast tu chyba będzie mi naprawdę wygodnie, ale to jeszcze sprawdzę. Przewody tak na tymczasowo zabezpieczyłem, aby nigdzie mi się nie wciągnęły. Dodatkowo oczywiście lampka jest niezbędna przy toczeniu. Sprawdźmy, czy działa. Wszystko wraca do normy, zmiana obrotów. Jest ok. Powinno być naprawdę fajnie. Mam teraz duży blat, na którym mogę spokojnie układać dłuta. Oczywiście w późniejszym etapie pewnie zrobię tu jakieś mocowania, szafki. Pod spodem, czego nie widzicie, mam już pełno kufrów. Natomiast docelowo oczywiście zrobię szuflady, ponieważ to był główny powód, dla którego robiłem ten stolik. Natomiast jego masa oczywiście pewnie pomoże w pracy tokarki, ponieważ wytłumi drgania, a przede wszystkim tokarka nie będzie mi uciekała z niewycentrowanymi pieńkami na zewnątrz. Jeżeli interesuje Was więcej projektów właśnie w tym stylu, w stylu industrialnym, zapraszam na kanał Rzeczy i Przedmioty Michała, gdzie możecie zapoznać się z użytkowymi szafami i innymi projektami, które wykonał właśnie do swojego mieszkania, jak i do innych mieszkań. Także gorąco zapraszam. Natomiast ja następny projekt, jaki wykonam, będziecie mogli zobaczyć na kanale Pasjonaci w Dechę, do którego subskrybowania już Was teraz zapraszam.
Wraz z Adamem, Sławkiem, Przemkiem i Robertem. Naprawdę silnie tam działamy. Zachęcam również do y, polubienia i obserwowania grupy facebookowej, również o nazwie Pasjonaci w Dechę. Co tydzień nowe realizacje, wspólne akcje ogólnopolskie, a można by rzec, że przy współpracy z Robertem również międzynarodowe. Tak więc jeszcze raz gorąco Was zapraszam. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do klikania lajków, pisania komentarzy, jak Wam się podoba, co sądzicie o tym projekcie. Pochłonął mi naprawdę wiele czasu, bo ponieważ wykonywałem go ponad tydzień roboczy, ale było warto. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!